Nie ma wody bez układu! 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 Nie ma wody bez układu!
Do tej pory żeśmy to, co żeśmy usiedli, rozmawiali w tamtym roku, to wywalczyliśmy te siedem procent podwyżki kwoty bazowej przez pierwszy rok i dwa razy po pięć procent w następnych dwóch latach.
Podwyżki.
Chcemy teraz zmienić układ zbiorowy.
Uważamy, że obecnie obowiązujący układ zbiorowy pracy jest przestarzały i wyklucza nas, pracowników, z partycypacji zysku, który jest wypracowywany. W dwa tysiące szesnastym roku zysk wynosił osiemnaście milionów, w dwa tysiące siedemnastym już ponad dwadzieścia trzy miliony.
My nie możemy czekać, dlatego te żądania, żądania dotyczące zbiorowych układów pracy są naszymi podstawowymi żądaniami. Są tymi żądaniami, które kształtują nasze prawa w danej firmie.
Rozmawialiśmy z prezesem o zmianach kwalifikacji współczynników do y, tak zwanej y, kwoty bazowej. Uzyskaliśmy siedem procent, kierownik dostał siedem procent od swojej pensji, my siedem procent od swojej, także ktoś dostał sześćset, ktoś dwieście, ktoś sto pięćdziesiąt. I te różnice się nawarstwiają. Nic o tym prezes nie chce słyszeć. On nikomu nie zabierze z górnych tabeli, żeby podzielić się z nami. Bo tyle lat tu się nic nie działo, tu nie było żadnych, żadnych ruchów ze strony pracodawcy, który by chciał rozmawiać z nami o poprawieniu naszego losu, bytu. Nic się nie dzieło, działo w tym kierunku. Wszystko, co było, to były puste obietnice, puste słowa i żeby nie ludzie, którzy wzięli się, otworzyli związek, wstąpili w niego, są naprawdę spostrzegani w tej firmie jako ludzie, którzy chcą coś zrobić. Dążą do tego, aby nie tylko związkowcom, całej załodze, wszystkim było tutaj o wiele lepiej.
Po prostu jesteśmy oddolnym związkiem, nie ma nad nami centrali, jesteśmy samorządem, naprawdę samorządnym związkiem, sami o sobie decydujemy. Tutaj też bardzo duża jest rola tej solidarności między komisjami, między inicjatywie pracowniczej, gdzie naprawdę te wsparcie jest dla nas bardzo duże.
Podejmuje,
W wodociągu, miejskich wodociągach, pomimo tego, że wcześniej działały trzy e, komisje związkowe, nic nie zrobiły dla pracowników. Poczuli się oszukani.
ale w tej chwili mi się wydaje, zrozumieli i pójdą, we, wesprą nas i razem jako dwa związki zawodowe naprawdę tutaj coś będziemy chcieli zmienić.
Zarząd nasz wodociągu próbuje nas tutaj skłócić, poróżnić związki w systemie informatycznym, wewnątrzzakładowym.
Tak, już dziś, dzisiaj dał temu znak.
Yy, próbuje się nas tutaj ośmieszyć, sprowadzić do takiego zniechęcenia. To są działania nagminne. Teraz nie wiem, czy po dzisiejszej pikiecie, gdzie takie pismo tutaj prezes nam wystawił, czy nie trzeba będzie robić pikiet za represję związkową.
Odnieśliśmy sukces. Spodziewaliśmy się na początku, że może przyjść garstka, może przyjść dwadzieścia, trzydzieści, maksimum czterdzieści osób. A w tej chwili tak zrobiłem takie obliczenie, to minimum dziewięćdziesiąt koło stu osób było.
To pokazuje, jakie poparcie jest duże.
Pokazuje, pokazuje poparcie, dużo było ludzi, nawet nie z naszego związku. By koledzy z Solidarności i ludzie niezrzeszeni w związkach. Oby tak dalej. Może coś tutaj się zmieni.
Trzymajmy się razem, wracajmy bezpiecznie do domu, jeszcze tu wrócimy. Na razie wszystkim. Naszą bronią!
Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią! Nie zaciskaj pasa, zaciśnij pięść! Nie zaciskaj pasa, zaciśnij pięść! Nie zaciskaj pasa, zaciśnij pięść! Nie zaciskaj pasa, zaciśnij pięść!